Z tej strony Black i dzisiaj będziemy otwierać dwa megaboxy. Będzie jak coś na odcinku wyleci, to będzie kozak. Dobra, więc no idziemy otwierać te dwa megaboxy, jeszcze jeden big box. Wiem, że tego w sklepie nie, ale nie chce mi się na niego czekać. Okej. Więc wbiję sobie z karnetu. Dobra, pierwsza skrzyneczka, w której nic nie ma na razie. Po co ja wyłączyłem karnet? Teraz megabox. Jest! Sześć mamy! Mamy sześć!
O, jest!
Mamy sześć!
Co to będzie?
Mamy sześć, ludzie. Uwaga! Uwaga! Mamy sześć. I co to? Gale! Gale!
Gej!
Gale! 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 Co się stało? Gale'a dropłem! Na odcinku Gale'a dropłem! Gale! Dropłem! Gale'a dropłem! Co tu się stało? Co się stało? Gale'a na odcinku dropłem! O, jeszcze jednego megaboxa nawet mamy. Ja, ale udany odcinek. No dobra, to jest 5, ale i tak Gale'a dropłem! <laughs> Chromatic! Chromatic! LOL! I kurde, miałem Gale'a do kupienia w sklepie, a tutaj wydropiłem Gale'a. Już nie ma tej oferty. Jakaś nowa oferta jest na... Się zamieniła. Ale Gale'a na odcinku dropnąć! Co się stało? Gale, Gale, Gale.
Hold on to your hats. Slow and steady wins the race.
Gale'a dropłem!
No.
Co się stało?
Powiedziałem to tacie. Powiedziałem to tacie.
I'm a coming, I'm a coming.
Chromatic! Jezu, Gale! Ej, tu musi być dużo łapek pod tym. O Boże, ale jest problem taki, że ja nie umiem nim grać. Jest duży problem, że ja nie umiem nim grać. Idę tego Tika zabić, jak mi się uda. Dobra, zabiłem go. Dobra, ale Gale'a dropłem! Chromatic, mam już dwa. Tylko kilt mi brakuje, nowy zadymiarz, najnowszy zadymiarz. Nie, bo zaraz, zaraz ten nowy legendarny wskoczy do gry. Gale'a dropłem! Uuu!
Ja myślałem, że to będzie jakiś gadżet, jak było to 6.
Teraz randkę zrobię.
Ale gdy ja
Co?
gdybym dropnął gadżet na odcinku, coś bym dropnął w ogóle, to bym się bardzo cieszył. Jak ja zobaczyłem tą szóstkę w prawym dolnym rogu, to się tak cieszyłem, tak miałem nadzieję, że będzie postać, a tu... Znaczy, ja myślałem, że to na pewno nie będzie chromatic. Znaczy, ja myślałem, że to na pewno nie będzie postać. No i tutaj takie coś mi pokazuje Brawl Stars. Dzięki Supercell. Dzięki Supercell. Dzięki Supercell, nie. Supercell jest sztos. Sztos.
Ty wiesz, że wyblokuję Gejla, ale nie kupię go Gejla, ale tylko wyblokuję.
Kurde, Gale! Gale'a dropłem! Gale! Wow! Co on ma tu z tyłu?
Jeszcze nie wyblokuję Gejla, ale nie kupię go.
Co to jest? Cicho bądź, Szymon. Gale'a dropłem. Co możemy nawet gadżet kupić? Kupić gadżet?
A mówię, że...
Nie, dobra, mi wyleci potem. Co od razu ulepszyłem tego Gale'a.
Off I go.
To mogę go ulepszyć, bo tam są roboty.
Slow and steady wins the race.
Gale'a! To jest chromatic, ludzie. Chromatic. Jezu, Gale! Gale na odcinku!
Albo
Tutaj musi być, kurde, 10 łapek, nie?
Rest for the wicked.
19.
I mam nadzieję, że dzięki temu odcinkowi wleci nowy sub na kanał. I ja nie mogę. Żeby Gale'a dropnąć na odcinku, to kurde, nie wierzę w to. Nie wierzę w to, nie? Gdybym jeszcze poczekał na tą ofertę, to bym 3 megaboxy otwierał, nie? Gale'a mamy! Ostatni chromatic nam został do wydropienia. Znaczy pewnie jakieś jeszcze dojdą. Odsuń się, gościu, bo mi się soczek skończył. Już, dobra. Tutaj bita mamy. Dobra. Okej, showdown z Karlem chyba jesteśmy. No, dobra, siema.
Gale's gonna make it snow.
Ale wiecie, czemu ja chciałem Gale'a? Dlatego, że on ma fajny gadżet. Bo Gale'a gadżet mi się bardzo podoba. Dobra. Mamy go. Dobra, ja w końcu jest Gale.
Ja i wiem, że zagramy było, na pewno.
O 5 minut. Jeszcze se kurde, chyba dwie rundki zagramy tym Gale'em.
Tak.
Ja w to nie wierzę, wy wierzycie?
Off I go.
Czy to jest sen po prostu?
To jest sen. No to jest na bank sen. Nie, no to jest na bank sen, kurde. Nie, no dobra, żartuję, to nie jest sen, ludzie. Dropłem to! Dropłem! Dropłem! Dobra, dropłem Gale'a w Brawlu. Mamy już dwa chromatyki. I to nawet ze skrzyneczki dropłem to. A nie z karnetu, nie skupiłem z karnetu. W końcu. Bo tamten z Surge'em se kupiłem.
Gale lived to tell the tale.
Co on gada jakieś dziwne bla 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 bla. Ja kiedyś żałałem, że nie kupiłem tamtego karnetu. Tylko ze Surge'em kupiłem. Ale i tak mam tego Gale'a. Mnie nie obchodzi tamten skin. On był i tak brzydki. Dobra, dobra.
Co idzie
To jest. Ej, patrz! Ja tak będę mógł trollować, nie? Stanąć przy soczku. Znaczy w sensie zrobić tak, gościu idzie po soczek, a ja mu tak, kurde, i potem mu to zabieram. A, zabił się w strefie. Dobra. Jakby nie czaję, no ale okej. Gale'a dropłem, lolololol.
I'm a coming, I'm a coming.
Zaraz sobie wbiję pucharki dzięki temu Gale'owi, bo będę ciągle wygrywać na solo.
I'm a coming, I'm a coming.
Kurde, to jest ból! Odsuń się! O, dobra. Udało mi się go zabić. Tam ktoś był? Panie.
No
Idę po tego, bo go zabić, kurde.
No stary ma.
Jak będzie 20 subów, to jakaś kolejna gierka albo nowa seria z Minecraft. Niestety zginęliśmy, bo no ja chciałem się toczyć z Rosą na blisko, dobra.
Zawsze może zobaczyć sobie. Cicho, bracie.
Więc ja bym już tutaj kończył ten odcinek.
Że nie mamy żadnego aromatika.
No i elo.